O, czy to znowu vlog? Tak. Dzisiejszy dzień, czy będzie jakiś fajny? Nie wiem. <laughs> Znaczy, będzie fajny dla nas.
Nie, nie będzie fajny dla was.
Ale czy dla was? Nie wiem, ale stwierdziliśmy, że już pora zacząć. Co ty robisz teraz? Myślałem, że się przywitamy.
Przecież jestem. Już się przywitam.
Pora... No to dawaj.
Halo, halo, jak mnie słychać teraz? Mobilki, mobilki. Dawno nie nagrywaliśmy po tym poślubnym, ale jesteśmy.
Ciąg Tak.
Powiedzieliśmy, dobra, nagrywamy dzisiaj vloga.
No właśnie, nie wiemy, czy będzie coś fajnego, ale stwierdziliśmy, że nagramy w ten weekend. Może akurat będzie spoko.
Jest przedłużony weekend, także nie spędzimy po prostu czas.
Tak, teraz jest to święto.
Tak.
Więc my dzisiaj jedziemy na grilla.
Tak, dokładnie. Coś się na- zmieniło od tego czasu, jak nagrywaliśmy vloga?
Nic.
Być może.
Zmieniło się coś?
No, będziemy tu remontować za rok się, nie?
Okej, dlatego jutro też coś będzie się działo, będziemy coś robić, ale to nie zdradzam, to zobaczycie jutro. Musicie po prostu oglądać dalej. Idziemy do właśnie do naszego, do Piotrka Krześniaka, do naszych znajomych, jedziemy dzisiaj na grillka, więc sobie będziemy...
To jest nie, nie, nie znajomy, tylko rodziny.
Rodzina, okej.
Jeśli Patryk to oglądasz, proszę cię, spuszczę mi w pierniczu, jeśli, jeśli chodzi o FIFA.
A bo oddajemy FIFA. Piotrek miał ten dzień dziecka, dni dziecka miał i miał fifę od y, właśnie Patryka.
Jestem gotowy do walka! Jestem gotowy na walkę. FIFA time!
Dobra, odezwiemy się, będziemy jechać.
Do zoba!
Do zoba. Teraz mogę nagrać, jest dosyć prosta droga, więc mam nadzieję, że to się nie wywalicie.
Ups!
Takich teraz nowszych rzeczy, że tak powiem, to po prostu będziemy robić remont niedługo. Będziemy musieli teraz już niedługo zacząć, wiecie, rozglądać się za jakimiś kafelkami, panelami, takimi mniej przyjemnymi rzeczami dla mnie, bo ja już z miłą chęcią rozglądałabym się za kubeczkami, <laughs> talerzami i tak dalej.
Będzie większy hardcore niż organizowanie wesela, co?
No to już jest większy hardcore, bo my się w ogóle nie znamy na takich rzeczach.
No, to po pierwsze.
I wiecie, zgrać wszystkich ludzi do kupy, którzy mają się zająć po prostu wszystkim. Ogólnie jak będziecie później potrzebować jakiejś kierowniczki budowy, no to potem w swoim remoncie projektantki też mogę wam zaprojektować na czacie wszystko.
Projektantki, ChatGPT.
Ja sobie za wszystko zaprojektowałam na czacie <laughs> już. Mogę wam sobie pokazać coś. Troszeczkę może inne kafle byśmy chcieli. O, coś w tym stylu. Akurat wizualizacja kuchni już tak typowo na naszej kuchni. I, i wizualizacja kuchni. Czekajcie, wrócę, żebyście widzieli. Wizualizacja kuchni jest taka. I nie wiem, czy widzicie. Czemu nie odbijam? To ona jest taka ciemna, więc może to odbijać teraz słońce. Mniej więcej, znaczy pewnie może się jeszcze zmienić, bo tak jak mówię, mamy jeszcze rok. I myśleliśmy w ogóle, żeby kupić odkurzacz, żeby już sobie schować na strych i niech sobie czeka. Bo wiecie, nie chcemy się później tak przykryć wszystkimi po prostu wydatkami naraz. Niby jest w sumie nie cały rok, bo my planujemy tak na wiosnę, tak? Ten remont. Więc to nawet nie jest rok.
E, ale to pewnie tak zleci i właśnie to, że będziemy się już umawiać z jakimiś usługodawcami i tak dalej. Szybko tak pierdzielnie, że, że my nawet, wiecie, nie zdążymy potem pojechać i serio tak na spokojnie pooglądać e, te kafelki, te panele. No a wiecie, to też jednak jest decyzja na całe życie. Prawie. Więc fajnie, żeby to było takie przemyślane i przeanalizowane, a nie pojechane za pierwszym razem i już wybrane. Teraz jesteśmy co w drodze, jedziemy dalej. Jeszcze przed nami trzydzieści siedem minut.
No prawie pół godziny te drogi. Mogliby tu zrobić drogę, bo zajebiście było.
Fajna trasa, to znaczy no taka trochę dziurawa, no. Dobra.
Fajna droga, ale trochę dziurawa, fajna, ale...
Dobra, odezwiemy się później. Pa!
Buziaki.
Już wracamy, ale pewnie nic nie widać. Posiedzieliśmy długo, bo jest dwudziesta pierwsza. To do jutra.
Buziaki, pa.
Hello! W kolejnym dniu.
Siema.
Jak wczoraj mówiliśmy, jedziemy. Jedziemy sobie. Ej, co to jest jakiś nieogolony dzisiaj?
Jak to nie?
Mm-hmm. No niech będzie już. Dzisiaj jedziemy, tak jak mówiliśmy, na misję, zakupy, obczajanie i wszystko, wszystko. Mamy jeszcze taki plan, e, pójść na kawkę i na takie drugie śniadanko. A, bo ja wam nie mówiłam, ale ja mam plan ambitny przytyć. Ale to wam powiem więcej w aucie, bo mnie tutaj ręka boli. Dobra, widzimy się zaraz, jak będziemy jechać i wam opowiem. Prawie już dojechaliśmy, więc się trochę później odzywam, bo miałam wcześniej, ale tak jakoś, nie wiem, przymuliłam. Zakończyłam na tym, że mówiłam właśnie, że teraz musimy iść na takie drugie śniadanie trochę, bo teraz planuję tak jeść trochę więcej, dlatego że chciałabym w końcu przytyć, ale raz, Boże. Chciałabym w końcu przytyć, ale nie jakoś, wiecie, że drastycznie czy coś, tylko tak delikatnie z pięć kilogramów planuję, już mega dawno planowałam, ale przez ten ślub i przez to, że miałam już sukienkę gotową, to stwierdziłam, że nie chcę ryzykować, żeby coś było źle w tej sukience, więc dopiero stwierdziłam, że po ślubie, tak na spokojnie. No i ale to nie jest, wiecie, jakieś, że dieta czy coś, tylko po prostu tak trochę z czatem <laughs> sobie tam uzgodniliśmy, jakby to zrobić, żeby było spoko i żebym, wiecie, no tego jakoś nie odczuła dobrego.
Pójdziemy na chwilę do Obi, dla tylko taty po jakieś tam rzeczy do ogrodu.
Tak, ale najpierw pójdziemy na kawkę, tak?
Tak. Patrz, jakie bangery tam w ogóle w tym pasie pusi, pusi, pusi.
Co się dzieje tam?
No może to się dzieje, no.
Parkujemy, idziemy i odezwiemy się potem. Dobra, najpierw w ogóle weszliśmy do sklepu, bo zobaczyliśmy, że nowy New Yorker się stworzył.
A Cypciak był Pauliny.
Tak, ale nie no, stwierdziłam, że zaraz pójdziemy na kawkę.
Był, cel był inny, ale to jest misja poboczna.
Kawką. Cel był inny, ale misja poboczna też jest ważna. I zobaczcie, w ogóle ostatnio właśnie wyczaiłam na jakimś, na Pinterest, nie, na Instagramie takiej dziewczyny taką właśnie fajną bluzę szarą. E, tylko co prawda ona była taka, wiecie, przez głowę i tu miała taki zamek, a ja znalazłam taką, dosyć podobną, też właśnie, tylko ona ma tutaj ściągacz.
I nie wiem właśnie, co z tymi sznurkami miałabym zrobić. Na razie je tak wsadziłam. Ogólnie fajnie ona wygląda, co nie? Co myślimy? Do jakichś właśnie dresów.
Co myślimy?
Ostatnio kupiłam takie dresy. Też właśnie jasne.
A ty nie masz właśnie takich dzwonów? W sensie tych dresowych?
No mam. No mam właśnie. Ona fajnie fitowała, co nie? Ale nawet odpięta fajnie wygląda, co nie?
No fajnie. Ty chcesz dresy, czy tylko bluzę?
Nie, dresy mam.
A.
Bluzę też. Przyszliśmy sobie na kaweczkę. Kawusie, żeby przemyśleć zakupy.
Jest obrada. Jest obrada.
Tak, byliśmy teraz w...
Obrada okrągłego stołu.
Byliśmy teraz w Media Expert.
Nie, w sumie to kwadratowe, ale bez sekundy, przepraszam.
No właśnie. Byliśmy teraz w Media Expert i znaleźliśmy dwa odkurzacze, które spełniają nasze oczekiwania. Mamy jeszcze rozkminę nad ekspresem. Ale to jest taka rozkmina, bo wiecie, my byśmy chcieli ten ekspres, ale z drugiej strony mamy jeden taki swój, no nie wypał trochę. Bo boli, tak wiecie, nagle wywalić się, nie wiem, z prawie z pięć tysięcy, no nie? Zmarnowany Piotrek.
Nie, jeszcze nie.
Bez życia.
Nie, po prostu mam rozkminę właśnie z tym odkurzaczem i z ekspresem. Bardziej z ekspresem, bo ogólnie mamy, wiemy jaki to jest model tego, tego odkurzacza. W sumie nie jest takie ciężkie. Mogę iść tak z dwa kilometry, spokojnie.
Tak. <laughs> Idziemy do Obi, bo mamy Obi przed sobą.
Chyba... Tak.
Więc idziemy do Obi.
Teraz...
I później co, idziemy do Ikea jeszcze? Czy nie?
No dokładnie, no do Ikea.
No jeszcze przed nami trochę, a już jest godzina dwunasta, bo po prostu nam się przedłużyło w tym Media Expert, dlatego że tak, strasznie tam było z tym ruchem, masakrycznie.
Ale chłopaki mieli ruch.
Powiem wam szczerze, że myślałam, że jest większy wybór, ale nie, na razie te jedyne, które mi się spodobały, to są te. Ogólnie my chcielibyśmy w łazience mieć takie szare, ale raczej od takich byśmy odchodzili. Te też są w sumie dosyć spoko. Też zastanawialiśmy się kiedyś nad czarną umywalką, ale dużo osób nam odradzało czarny kibelek i czarną umywalkę, więc raczej myślę, że postawimy po prostu na klasyczne czarne te krany, a właśnie umywalkę białą, ale na pewno coś w tym stylu, nie taka wiecie, klasy umywalka, tylko taka właśnie taka.
Krany, a białe umywalka.
Tylko to nie idzie. O, tam są takie białe, pokażę ci. Taka na przykład jest fajna.
O, fajnie, nie?
To jest super, co nie?
Mhm.
Nie wiem, pokazuję, o, pokazuję wam, ta jest super. I właśnie do tego taki czarny kran.
Chciałem, żeby woda poleciała?
Fajny. Nie, no wiem, że nie poleci, co to. I my już wróciliśmy i tu właśnie widzicie nasze dorosłe zakupy <laughs> pierwsze, czyli odkurzacz. Robiliśmy obczajkę kafelkową, obczajkę właśnie panelową. Jest takie, że wiemy, ale nie wiemy, co byśmy chcieli.
Oh. Oh, sześć godzin.
Jesteśmy zmęczeni, bo
I mamy tylko odkurzacz, sześć godzin. A co dopiero byśmy mieli całą rzecz.
tak. Wszystko kupować. A dlatego ja się cieszę, że wiecie, my się za to wzięliśmy wcześniej, że właśnie sobie już tak obczajamy I później po prostu już pojedziemy i będziemy wiedzieć mniej więcej konkretnie, co chcemy, więc będzie dużo, dużo łatwiej, prawda?
Ja pierdzie.
Teraz idziemy Amciu i myśleliśmy, że sobie pójść jeszcze na basen, tak trochę, wiecie, odsapnąć.
Do basenu już.
Tak.
Zjeść.
Najpierw idziemy zjeść, a później idziemy do basenu i odezwiemy się, jak wrócimy.
Powiem wam tak, Paulinka teraz taka kochana jest, bo kurde, głodna, co w ogóle się o.
No to jaka kochana właśnie, to nie powinna być kochana.
Tutaj przy was taka jest kochana.
Ła, boli. Co? Jakbyście pytali, to nie byliśmy na basenie, bo nasze szczęście jest takie, że zawsze jak my wracamy i chcemy pójść...
Ty, a to jestem czarny, ja pierdzielę.
Chodź tu niżej, bo tak dziwnie swoją klatą nagrywać. Chodź tak. Zawsze mamy takie szczęście, że właśnie jak chcemy iść na basen, to zachodzi słońce.
Już dobrze.
Później zrobimy sobie e, kolacyjkę taką dobrą, bo kupiliśmy i teraz od jakiegoś czasu bardzo polubiliśmy się, to jest grza- to są grzanki.
Ogólnie to jest przepis TikToka i nam bardzo posmakował, nie? Ostatnim czasem, nie?
Tylko my go trochę zmodyfikowaliśmy, bo zamiast klasycznych bułek, takich grzanek, to dajemy bułkę czosnkową.
Nie, po prostu zamiast paryskiej bierzemy bułkę czosnkową.
Tak, taką wiecie, typową jak się kupuje w Biedronce, taką gotową do zrobienia w piekarniku, no to taką i właśnie serek, y, camembert i pomidorki koktajlowe.
Camembert. I oliwa.
No.
I mua.
O, o, poczekajcie, jeszcze może wam pokażę, co kupiłam, bo nie wiem, czy w końcu pokazywałam.
Co ty kupiłeś?
Bluzę.
A, tak, pokazywałaś.
Bo kupiłam tą bluzę.
Jednak kupiłaś.
Chciałam ogólnie mega taką koszulkę e, granatową.
No.
Tak, ale niestety nie było mojego rozmiaru i była taka trochę duża. Ona ogólnie w sensie mogłabym wziąć X S-kę, bo nie zawsze biorę X X S-kę, ale ona była na tyle duża, ogólnie ta, nawet ta X S, X X S jest taka dosyć luźna, więc potrzymasz? Kupiłam po prostu taką, była na promocji i ile ona kosztowała? piętnaście złotych?
Tak.
piętnaście złotych, no. Taka tradycyjna, klasyczna z New Yorkera.
piętnaście złotych.
Na pewno kojarzycie, bo to jest ta taka w te prążki, no ale bardzo chciałam właśnie to, co miałam na sobie dzisiaj, e, ale no mówię, nie było. No i właśnie ta bluza. Ta bluza jeszcze. Więc fajnie, muszę zrobić porządki w szafie teraz z bluzami. Ale tak, więc trzeba teraz posprzątać, bo tu mamy trochę syfix. Musimy zrobić porządki teraz właśnie i umyć włosy ja muszę. Bo wychodziły jakieś nowe filmy, więc sobie coś pooglądamy na pewno na Netflixie.
Jak najbardziej.
No, ale tak będziemy raczej chillować, więc nie wiem, czy będziemy coś nagrywać. Mam nadzieję, że ten vlog wam się w miarę, w miarę spodobał. To jak coś, to odezwiemy się później, tak?
No za chwilę.
Za chwilę, jak coś po prostu będziemy robić czy coś, to się odezwiemy.
Dokładnie.
Właśnie robimy pomidorki te, ale <laughs> nie mamy papieru do pieczenia, więc trochę na biedaka dzisiaj. Mam nadzieję, że się tutaj nam nie poprzykleja wszędzie, ale nie chcieliśmy, no nie mieliśmy nic, żeby takiego dać, więc po prostu stwierdziliśmy, tak, nie pomyśleliśmy o tym papierze, że już nam się skończył, więc po prostu jest polana oliwa tam.
Nie pomyśleliśmy o tym, nie?
No i właśnie tutaj bułeczki czosnkowe daliśmy jedną tu, drugą, jedną tu, <laughs> drugą tam i zobaczymy, jak się to zrobi. Zawsze robimy tak właśnie estetycznie, że tak powiem. I nigdy wam nie pokazaliśmy. Dzisiaj nie jest totalnie estetycznie, no ale nieważne, mam nadzieję, że będzie smaczne, co nie?
Jesteśmy wykąpani, odświeżeni.
Tak. I prawie nas nie widać, jesteśmy czarni. O.
Piliśmy sobie herbatkę, będziemy oglądać jakiś film czy serial.
Tak. Tak, już jest ogólnie która? Po dwudziestej drugiej jakoś.
Dokładnie.
I chcieliśmy się po prostu z wami pożegnać, bo zgrałam niedawno wszystkie pliki i zorientowałam się, że nie mamy pożegnania. Żegnamy się z wami do następnego. Mam nadzieję, że następny będzie już Nieco szybciej, ale nie wiem kiedy.
Do zobaczenia za rok.
Chociaż słuchajcie, słuchajcie, może następny film to już będzie coś ze ślubem.
Jakimś.
Naszym weselem może coś.
A, no tak.
No. Nie, chociaż może, bo jeszcze będziemy jechać niedługo na taką współpracę i myślałam, żeby tam zrobić vloga.
O, też by było fajnie, no.
No właśnie. Więc może jeszcze będzie vlog przed y, ślubnymi materiałami.
Też możemy nagrywać vloga. Ale nie będziemy nic zdradzać, dopiero jak już będziemy tam potem.
Ale zobaczymy. Dokładnie. Tak, właśnie. Więc musicie być z nimi na bieżąco. Dobra, to do następnego.
Masz raz.
Do zobaczenia. Pa!
See you later, pa!